Tego po Kubie Badachu nikt się nie spodziewał. Przepraszam, Kuba Badach niedawno dołączył do ekipy trenerów w The Voice of Poland. W programie nadszedł teraz czas bitew, a emocje zaczęły sięgać zenitu. Muzyk nie miał innego wyjścia. Kuba Badach w The Voice of Poland piętnaście. Pojawienie się Kuby Badacha w piętnastej edycji The Voice of Poland wywołało ogromne poruszenie zarówno w mediach, jak i wśród fanów talent show. Z każdym tygodniem emocje stają się większe, a wokalista coraz rzadziej przebiera w słowach. Nie kryje, że ma wielkie oczekiwania wobec uczestników programu. Kuba Badach nie mógł milczeć w T V P. W nadchodzącym odcinku, w którym widzowie będą mogli obejrzeć ostatnie starcia na muzycznym ringu, Kuba Badach bez ogródek wypowiedział się na temat występu uczestniczek z drużyny Michała Szpaka. Muszę być trochę brutalny, bo przez to, że utwór był podany dosyć mocno i sporo partii śpiewałyście na granicy krzyku, w pewnym momencie po prostu tęskniłem za tym, żeby usłyszeć, jak brzmicie tak trzydzieści procent lżej, żebym mógł się skupić na waszej barwie, a nie na myśleniu o tym, czy nie robicie sobie przypadkiem krzywdy, ocenił wokalne popisy jednego z duetów. Za chwilę niewzruszony kontynuował, przepraszam, ale w pewnym momencie odwróciłem się w stronę zespołu i wsłuchiwałem się, jak Lutek, perkusista, The Voice of Poland, przyp. Redaktor, znakomicie gra na bębnach. Nie jest to pierwszy raz, kiedy Kuba Badach musiał mocno skrytykować uczestników, odsłaniając nieznaną wcześniej uczestnikom programu twarz. Było dobrze, a w dwóch słowach, niedobrze. Teraz pierwszy raz widzicie tę moją twarz, która też jest prawdziwa, ona świadczy o tym, że ja podchodzę do muzyki bardzo, bardzo poważnie, mówił w jednym z ostatnich odcinków.